Witajcie, przed nami drugi sezon Westin vs Shops. Wiele rzeczy pozostaje bez zmian, jednak wprowadziliśmy kilka istotnych nowych punktów w regulaminie naszej rywalizacji. Po pierwsze, każdy z odcinków będzie rozgrywany w ciągu dwóch pełnych dni, tak samo jak wielki finał. My jako Team Westin Fishing Polska będziemy cały czas rotować, jeżeli chodzi o osoby startujące ze mną w poszczególnych odcinkach. Będą do mnie dołączać koledzy z Team Westin Polska. Jeżeli chodzi o punktację, tu praktycznie nic się nie zmieniło. Będziemy łowić trzy gatunki ryb: szczupak, sandacz, okoń. Wymiary, od których będziemy zaliczać każdy ze złowionych gatunków, to 20 cm dla okonia, 50 dla szczupaka i sandacza. Zwycięska drużyna z każdego odcinka może zabrać do wielkiego finału jeden bardzo ważny punkt. Drużyna Team Westin Polska może tylko jednokrotnie zdobyć jeden punkt. Kolejne ewentualne zwycięstwa pozbawiają tego punktu ich rywali. Każdy zdobyty punkt w poszczególnych odcinkach będzie sumowany z ilością zdobytych punktów w finale i zdecyduje o tym, kto zdobędzie puchar Westin Fishing Polska w drugim sezonie Westin vs Shops. Zapraszam na drugi sezon.